Deide był farmerem. Pracował w warunkach silnej ekspozycji na promienie ultrafioletowe. Ale nie był na nie odporny. Lekarze mogą tylko leczyć objawy w miarę jak się pojawiają.
Tem que fazer cirurgia, retirar a parte de cima da boca, o maxilar direito,
Chirurgicznie usunięto mi podniebienie i prawą część szczęki. Bez protezy nie mógłbym mówić.
sem a prótese não tinha nem como eu falar nada.
W środku nocy, unikając słońca, Deide jedzie do szpitala w Goiânia na kolejną z licznych wizyt.
Tira o óculos para mim, por favor.
Proszę zdjąć okulary.
Isso. Vamos tirar, pode colocar aqui.
A teraz wyjąć protezę.
Vamos tirar a prótese.
Dzisiaj Deide ma przymiarkę nowej protezy.
Vou tirar aqui.
Quando o câncer é menor, você pode cortar a pele e costurar, juntar, suturar.
Kiedy rak jest mały, można go wyciąć i zszyć skórę. W jego wypadku naciekł tak głęboko, że było to niemożliwe.
No caso dele, já tinha sido tão profundo o câncer que não tinha possibilidade mais.
Musieliśmy usunąć wszystko z marginesem, żeby nie pozostawić komórek rakowych.
O câncer não deve ser retirado só aquilo, ele deve ser retirado também em volta.
Potem jest tylko jedno wyjście – proteza.
Aí o único jeito depois foi colocar uma prótese.
Ordem preventiva também, que é importante.
Jedynym leczeniem przyczynowym jest zapobieganie.
Não, não. Aí eu vou entrar em contato.
Lekarze niewiele mogą zrobić dla pacjentów ze skórą pergaminową. Dużo czasu upłynie, nim terapia genowa dotrze do mieszkańców Araras.
Não possa ajudar imediatamente, mas a gente espera num futuro em 20, 30 anos.
W tej chwili nie można ich wyleczyć, ale mam nadzieję, że za 20-30 lat będzie to możliwe. Życie chorych na raka skóry, takich jak Dialma, to rozpaczliwa walka z czasem.
Obrigado. Quem sabe lá fora tem esse tratamento, a gente não conhece, né?
Może za granicą wymyślili leczenie, o którym nie wiemy.
Eu quero viver, né?
Chcę żyć, chcę walczyć.
Eu quero lutar, então o
Jedyne, co mogę zrobić, to chronić się przed słońcem i żyć dalej.
que eu posso fazer é tentar evitar o máximo de andar no sol e tocar a vida.
Niestety, nadzieje Dialmy się nie spełniły. Kilka tygodni po tym, jak go poznaliśmy, trafił do szpitala i niedługo zmarł.